Witam Państwa, dziękuję, że poświęcacie swój cenny czas. Proszę też docenić to, że przyjechałem do Was własnym środkiem transportu, bo jak wiecie, po ośmiu latach wspaniałych rządów Platformy i fury pieniędzy rzekomych z Unii, to pociągiem do Białegostoku dojechać się nie da. To jak ktoś Wam będzie mówił, ile to zawdzięczacie Unii, to zapytajcie, czy ktokolwiek z usług polskich kolei państwowych, oprócz byłej pani premier, jest zadowolony. Bo ja niestety nie jestem zadowolony. Nie słyszałem, że do Was w ogóle niedawno pociąg wcale nie jeździł. O, to macie, tak? Przynajmniej nikt nie mógł na niestrzeżonych przejazdach kolejowych wpaść pod pociąg, bo jak wiedzą Państwo, jesteśmy potęgą światową w tej dziedzinie. Nie ma, nie ma tygodnia, żeby ktoś nie zginął pod kołami pociągu na niestrzeżonych przejazdach kolejowych. Oto nasz e, miara sukcesu w dziedzinie infrastruktury dzięki Unii. Jeśli były ogłoszenia, to ja też mam dwa takie ogłoszenia. Otóż zbieramy podpisy pod tym projektem Stowarzyszenia R O M B. Chodzi o racjonalizację dostępu do broni palnej. Pewnie Państwo znają sprawę, to nie będę się rozgadywał. Podjęliśmy nasze stowarzyszenie tę akcję wspólnie z partią Korwin. No w zasadzie to jest inicjatywa obywatelska, ale ścigamy się z korwinistami, kto pierwszy zbierze te podpisy. Także puszczę tą czerwoną teczkę i bardzo proszę, żeby się wszyscy dobrowolnie wpisali. I zieloną teczkę. Kto z Państwa chciałby działać w ramach naszego Stowarzyszenia Narodowcy R P? Tylko prosiłbym, żebyście do tej zielonej teczki wpisali się już po spotkaniu, żeby nie było, że się wpiszecie, a potem powiem coś, co Wam się nie podoba. Bo stowarzyszenie ma to do siebie, że yy, uzurpuje sobie prawo do nieomylności w stowarzyszeniu. Jak będzie partia polityczna, wtedy będę pytał działaczy, czy im się to podoba, czy nie, a na razie to wolałbym, żeby osoby, które zgadzają się ze mną, zapisywały się, bo to ma być taka, wiecie, żelazna gwardia. I tutaj zielona teczka, a może proszę bardzo, tylko tutaj do zielonej to po chwili namysłu. Bardzo proszę, dobrze? A teraz do rzeczy. Y Otóż wczoraj była rocznica czwartego czerwca. Środowiska kodziarskie przedstawiają tę rocznicę jako przełomową w historii Polski. Istotnie jest to przełomowa data, ale nie z tego powodu, co oni mówią, że to było zwycięstwo wolnej Polski i demokracji. Wręcz przeciwnie, był to istotny krok legitymizujący y, utworzenie nowej warstwy społecznej w Polsce, która dzisiaj się nazywa kodziarstwem. No wtedy to byli głównie oficerowie bezpieki, partyjniacy najwyższego szczebla, czyli ta komunistyczna śmietanka, która dzięki Spiskowi okrągłostołowemu, no, stała się nową arystokracją w Polsce. Dzięki temu y, mamy nową klasę panów, która tak martwi się, że traci pozycję po ubiegłorocznych wyborach. I mamy tak zwany lud roboczy, bydło, które miało na nich harować, ciesząc się, że zarabia trzysta euro miesięcznie. Im się podobał ten projekt, bo takiego eksperymentu w świecie gdzie indziej nie dałoby się bez użycia terroru doprowadzić do skutku. No im się to udało na Polakach. Przy czym całkiem bezwstydnie i na własny rachunek podkreślam, że Okrągły Stół była to inicjatywa, inicjatywa y, wspólna aparatu przymusu generała Kiszczaka i niestety Episkopatu Polski. Proszę tego nie tracić z pamięci, żeby potem nie było. A prymas Glemp taką linię bardzo ugodową wobec komunistów proponował i yy, trzeba to wiedzieć, bo tutaj nieszczęściem i porażką Ligi Polskich Rodzin było to, że Liga Polskich Rodzin pyskowała przeciwko Okrągłemu Stołowi, a była, a z drugiej strony była bardzo spolegliwa wobec najwyższych hierarchów yy, Kościoła katolickiego. Tego nie można było pogodzić, bo albo się jest przeciwko Okrągłemu Stołowi, albo tak, wtedy się narażamy organizatorom, ci nie mogą trzymać kupy. Dlatego był taki efekt, że ludzie byli zdezorientowani przy tym projekcie politycznym. Yy, ale teraz do, do sedna. Po tych wyborach, po tych wyborach, to młodsi nie wiedzą, starsi zapomnieli, była taka oto sytuacja, że trzeba było wyłonić nowy rząd. I pierwszym rządem, jaki miał powstać po tych wyborach okrągłostołowych, no to miał być rząd pod przewodnictwem pana generała Kiszczaka. I to miał być rząd, który miał składać się ze wszystkich sił politycznych w Sejmie, w tym z tych tak zwanych solidarnościowych. Wtedy to Lech Wałęsa się zbuntował, rzekomo, i powiedział, że on z komunistami tu nie będzie robił interesów, że tu musi być prawdziwy rząd solidarnościowy. No i wtedy powstał rząd Tadeusza Mazowieckiego po kilku tygodniach bezowocnego wysiłku generała Kiszczaka. No naród już odetchnął z ulgą, no już tego bezczelnego Kiszczaka nie będzie, będzie prawdziwy rząd solidarnościowy, rząd premiera Mazowieckiego. W składzie, no tamten Kiszczaka miał być zły, bo tam miały być wszystkie siły polityczne z komunistami, z Solidarnością, a rząd Mazowieckiego był dobry, bo był ze wszystkimi, z komunistami, z Solidarnością. No ale naród już nie zwraca uwagi na takie duperele, że dał się zrobić w konia i to jak najbezczelniej. E, to były tak naprawdę dwa rządy Mazowieckiego, bo tam była rekonstrukcja w pewnym momencie.
To takie ciekawostki w tym pierwszym rządzie. No, Kiszczak miał być premierem, on był z P Z P R-u i miał być przy okazji ministrem spraw wewnętrznych, tak, od, od policji. Ministrem od wojska miał być Florian Siwicki, stary komuch, co wprowadzał stan wojenny z Jaruzelskim. No i miał być Marcin Święcicki, obecnie Platforma, wówczas P Z P R. On sobie zagwarantował Ministerstwo Handlu Zagranicznego, to fajne ministerstwo, żeby napchać kieszenie. Podkreślam, dzisiaj Platforma, dlatego drą mordę kodziarze. Święcicki też tam chodzi. No a drugi rząd Mazowieckiego po rekonstrukcji. No, Balcerowicz, znana figura, on tu wszedł jako Solidarność. Nikt go w Solidarności wcześniej nie widział, tak? Pracował na uczelni komunistycznej, został tutaj postawiony na odcinku przez bliskich współpracowników znanego skądinąd finansisty Sorosza. To nazwisko się pojawia znowu, znowu na szczęście, bo niektórzy myśleli, że to jakiś dobry dziadek, co tak funduje różne inicjatywy proobywatelskie, jakieś fundacje Batorego, tam inne rzeczy. To taki nie, niedobry dziadek dla nas. A czyli Balcerowicz yy, reprezentował Solidarność. No, nikogo to za bardzo nie zdziwiło. Ludzie wtedy się zajęli głównie handlowaniem na targowiskach. To było zielone światło dla drobnej przedsiębiorczości przez chwilę. Drugą figurą był admirał Kołodziejczyk, wojskowy. No, żeby ludzi nie wkurzać, to nie było, że on z P Z P R-u, tylko taki był klub posłów wojskowych w Sejmie. I on reprezentował ten klub posłów wojskowych. No nie chodziło o wojskowych od Andersa, to nie miejcie państwo złudzeń, tylko całkiem innych. No i Marcin Święcicki, już nie P Z P R, ale jako niezależny. To on tak z P Z P R-u przez niezależnego już doszedł do Platformy rzekomo solidarnościowej te, teraz. Sami Państwo widzą, że dokonała się taka machlojka na naszych umysłach, bo Lech Wałęsa z takiego zagrał twardego antykomunistę przeciwko rządowi Kiszczaka, powstał dokładnie taki sam rząd, tylko Mazowieckiego, też z komuchami i to w resortach siłowych i, i gospodarce, tak. No i to było takie pierwszy szacherek macherek. To był czwartego czerwca, osiemdziesiąty dziewiąty rok. I to rzeczywiście nastąpiła transformacja, czyli elita komunistyczna stała się elitą tak zwanej demokratycznej Polski. No, głównie elitą finansową, stąd, stąd ich niepokój o utratę tej pozycji. Ale czwartego czerwca to też jest rocznica całkiem innego wydarzenia. Otóż w dziewięćdziesiątym drugim roku, już czwartego czerwca, został obalony rząd Jana Olszewskiego. Pierwszy naprawdę no, niekomunistyczny rząd. On tam pół roku tylko pobył i największym jego grzechem wobec tak, no, obecnego kodziarstwa i ówczesnego kodziarstwa, co tu dużo mówić, to te same nazwiska już wtedy zafunkcjonowały w tym samym składzie, to grzechem było to, że mecenas Olszewski, jego rząd mógł doprowadzić do tego, że zawartość szaf generała Kiszczaka i jego kumpli no, mogła stracić wartość. Mówiąc krótko, te haki, które do dzisiaj no, widzą Państwo, że interesujące, a interesujące rzeczy mają, no to, to towarzystwo mogło sobie rzeczywiście palić w piecu, gdyby rząd Olszewskiego wykonał to, do czego się zobowiązał, czyli do lustracji, dekomunizacji. No, w nocy, wtedy nikt nie płakał, że Wałęsa w nocy się awanturuje po Sejmie. Teraz jak Sejm w nocy pracuje, to <laughs> jak ci posłowie się męczą, niech tego nie robią. Wtedy jak Wałęsa zebrał tą zgraję, zgraję targowiczan, no to dobrze było i odwołali rząd Olszewskiego i potem mieliśmy tak, no, te dwadzieścia lat spokoju z krótkimi przerwami. W tym czasie wprowadzono nas do Unii Europejskiej, czy tego ktoś chciał, czy nie chciał. Wprowadzono nas do NATO, które w zasadzie niedługo stuknie dwadzieścia lat, jak jesteśmy, a dopiero się okazuje, że to teraz będą nam jakiejś tam realnej pomocy mogli udzielić i to przy niechętnym stanowisku kodziarzy. Także wiemy, że te dwadzieścia lat w zasadzie mogło być lepiej wykorzystane przez, przez Polskę. Doszło do pewnych takich zawirowań już w roku dwa tysiące dziesiątym, kiedy to w niewyjaśnionych do dziś okolicznościach zginął prezydent Rzeczypospolitej oraz kilkadziesiąt, prawie sto ważnych osób. To Państwo już pamiętają. Potem były marsze niepodległości, te takie bardzo liczne, oraz inne inicjatywy obywatelskie, które wskazują, że młodzi Polacy, którzy komuny nie pamiętają i dzięki temu nikt ich tam nie może a, mówić, że tak, to wam się komuna podoba, to tak, to spieprzać tam do komuny. Ci młodzi mają w nosie tą komunę, nawet nie działa na nich film taki Miś. Fajna komedia, tylko niektórzy myślą, że tak było naprawdę zajebiście wesoło. No to nieprawda. Zawsze pamiętajcie, że to jest komedia. Komedia, nie było zajebiście wesoło. Było zajebiście smutno momentami. Młodzi Polacy stwierdzili, że żadnej komuny nie pamiętają, czyli nie ma czym ich tam straszyć. Ten system im nie bardzo odpowiada, bo perspektywa zasuwania w niemieckim hipermarkecie za trzysta euro miesięcznie, no to żaden, żaden deal. No jeszcze ci młodzi pojechali za granicę i stwierdzili ku swojemu przerażeniu, że W takim samym sklepie po drugiej stronie Odry, jak tu zarabiają trzysta euro, to tam zarabialiby znacznie więcej, gdyby Niemcy nie przedłużyli momentu otwarcia swojego rynku pracy dla Polaków dwukrotnie, za każdym razem o dwa lata już po wejściu do Unii. A właściwie do Wspólnoty Europejskiej, wtedy żadnej Unii jeszcze nie było. Ci młodzi Polacy, wy, wasi koledzy, zobaczcie, ktoś tu nas robi w konia. Wystarczy przejechać przez jedną rzekę, która granicą nie jest, tam